Witam Cię bardzo serdecznie. Dziś kolejny temat z cyklu Przemienieni. Temat dla mnie bardzo, bardzo, bardzo ważny, ponieważ już od kilku lat, rozmawiając z wieloma ludźmi, zmagam się z nim nie tylko na co dzień i nie tylko od święta. Nieprzebaczenie. Studnia bez dna. Z kim nie rozmawiam, ma problem z tym lub z owym. Ma problem z tym, że ktoś powiedział coś na jego temat, albo ktoś skłamał, albo ktoś przeinaczył jego słowa, albo ktoś go skrzywdził. I niestety temat nieprzebaczenia jest bardzo mocno ugruntowany w ludzkim sercu i w ludzkim umyśle. Już niedługo, już niebawem Strefa Wiary Wolsztyn organizuje po raz pierwszy cykl uzdrowienia wewnętrznego pod tytułem Przebaczenie. Te spotkanie odbędzie się dwudziestego drugiego lutego na ulicy Poniatowskiego jeden A w Wolsztynie od godziny szesnastej. Poruszymy tam bardzo ważny temat dotyczący właśnie problematyki nieprzebaczenia. Jeśli będziesz chciał poznać mapę swojego nieprzebaczenia, tego, z czym się zmagasz, tego, z jakiego powodu ciągle jesteś w smutku, w jakimś rozpaczy, cały czas cofasz się do tyłu. Chcę Ci powiedzieć, że jednym z tych powodów jest właśnie temat nieprzebaczenia sobie, innym ludziom i nierzadko Bogu. I dziś tylko jeden fragment Słowa Bożego, który wszyscy w Polsce znają. Modlitwa Ojcze Nasz. I odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ale nie wiem, czy wiesz, że w Ewangelii Mateusza, bo tam zawarta jest modlitwa Ojcze Nasz, szósty rozdział, w czternastym wersecie jest kontynuacja modlitwy Ojcze Nasz. I tam jest bardzo ciekawy i bardzo ważny werset. Bo jeśli odpuścicie ludziom ich przewinienia, odpuści i wam Ojciec wasz niebieski. Nieprzebaczenie jest toksyczną, śmiertelną i bardzo niebezpieczną sprawą. Ona zabija duszę, ona zabija serce, ona zabija ducha. Nie możesz pójść naprzód, jeśli nie uporasz się z nieprzebaczeniem wobec siebie samego, wobec innych i czasami też wobec Boga.
Zapraszam Cię do przygody zwanej przebaczeniem. dwudziestego drugiego lutego, Poniatowskiego jeden A Wolsztyn, godzina szesnasta. Możesz zapisać się przez Messenger. Czuj się zaproszony. Bądź wolny od nieprzebaczenia.